Siema, z tej strony SerioManiakPL i witam was na nowym serwerze Minecraft, na której zacznę serię. Jest to seria Świat Maniaków. Tak serwer się tak nazywa też. No i dzisiaj chciałbym wam pokazać to wszystko, gdzie i co jest. Taki <laughs> prezentacyjny odcinek, to tu mamy kopalnię taką jakby, w której będzie wszystko z netheru i będzie tutaj teleport do netheru. A tak ogólnie to jest ze mną Adean.
No siema.
<laughs> Sorki.
Tam wszystkich bału do gorąco.
Tu jest mój domek, moja farma. Oj, będę musiał poprawić. I tak, tu jest farma Adeana. Tu coś buduję, tu też farma Adeana. Tu są tacy nasi niewolnicy. Takie...
Kiedyś ich wypuścimy, ale najpierw trzeba to ogrodzić i zabezpieczyć przed zombiakami.
No, oni mają takie mongolskie mordy, nie wiem czemu. No i z nimi można sobie fajnie handlować, nie? Ale zladżyło coś. I pokażę wam domek Adeana. Mogę, nie?
No spoko.
Schody sobie zrób. Tu mamy kurczaka, jak on miał? Joker, tak?
No Joker, Joker.
Siema Joker, masz tu kurczaka i nie wypadło mi.
Kiedyś mu damy laskę, nie?
<laughs> Swoją?
No, ma się Joker. O, jak mnie kocha.
I tu są itemy Adeana. No, tam jego były, tu są moje. I tu jest jego kurnik, tak?
No.
To jest jego kurnik, wrzucimy tam jajo może. Pum, i nie, nic nie ma. No i to tyle by było. No nie no, tak krótki odcinek.
No, Joker mnie tak kocha z tymi sercami.
No w sumie to by było tyle w tym odcinku. To jest taki <laughs> prezentacyjny odcinek. I no. I w następnych odcinkach będziemy coś robić, budować, nie wiem, kopać. Co się da.
Nie spodziewajcie się następnych odcinków zbyt szybko. Musimy jeszcze sporo zrobić.
Czemu zbyt szybko, nie?
Ja nagram nawet solo, nie? Jakiś na pewno. I z tej, powiedzmy, serii, z tego multiplayer będą odcinki co jakieś, nie wiem, 2 dni?
No, może częściej.
No coś takiego. Może 3 dni, bo jeszcze mam serię na single player. I ze single player może być odcinek jutro albo pojutrze, bo długo nie wstawiałem. No dobra, to na razie, cześć.
Cześć.
Adan, no, dobra, na razie.